Kurwa, jebany.
Łatwo.
Ja przy Big Benie tym z platformą.
O kurwa.
No i kurwa, jakiś śmiech.
Ale pizdę wyłapał śmieć. Kurwa.
Czemu mi nie pomogłeś, kurwa, narko?
No bo nie wiedziałem, gdzie ty jesteś.
No mówiłem, że przed policyjkę idę.
No to biegałem, chłopie, ale nie możemy jak się nawet tak dogadać. Ale pizdę wyłapał, klipuję to.
Kurwa, stałem.